Siemandero. Wymienimy sobie dzisiaj klocuszki w Manie w T G X-ie. Tylne klocki hamulcowe, bo tam już jest bardzo mało tych klocków. Zaraz zobaczymy. Zrobimy sobie. To jest y, mm, pierwsze te. Pierwszy raz będzie miał wymianę. Ma sześćset trzydzieści jeden tysięcy przejechane. Dobra, patrzymy. Pojazd. Dane kontrolne. Najpierw olej, ok. Napięcie dwadzieścia cztery. Dobra, okładziny. Aha, <clears throat> czyli przód też, przód też będzie do wymiany, ale tył jest w gorszej kondycji. trzydzieści procent. Dobra, palimy maszynę, jedziemy na płytę, zdejmujemy koła i walczymy. No i jakby to, widzowie, było fajnie, gdyby szło zdjąć oczywiście koło. Ale koło jest tak znów amelinią przyklejone, że nie idzie zdjąć. Posikałem płynem, poczekam chwilę. No i trzeba zabrać młot i uderzać, a jak nie zejdzie, no to trzeba będzie zakładać ściągacz. No, tak to wygląda, niestety. Powiem wam tak, żeby nie to koło, to już bym miał te klocki zdjęte, już bym montował drugie, no ale trzeba się namęczyć, niestety. No i dobra, bez ściągacza oczywiście się nie obędzie. No, puściło. Pali się, ale tam z lewej strony jeszcze trzyma. Dobra, z lewej strony jeszcze trzyma. Dobra, resztę może młotem. Nie chcę jednak młotem. Się opona wygina. O, puściło. Dobra, myślę, że już teraz zejdzie. Teraz to już myślę, że zejdzie.
Dobra. Dobra. Działamy. Dobra, koło zdjęte. Biorę się za klocki. Jak widać, klocki zużyte. Tarcze spoko. Tu troszkę są na dole. Pordzewniałe jak zawsze. Zakładamy nowe klocuszki i w drogę. Dobra, zaraz to rozbieram. Idę po dziesiątkę kluczyk. Popuszczam zacisk, wybijam zabezpieczenia i działamy. Dobra, mamy klocuszki. Mamy klocki. Oryginalne manowskie. Najlepiej zakładać dobrej jakości. Dobra, sworznie są. Wkładki, uchwyty. To samo. Man. Ale jest różnica, nie? To już było, wiecie. Jest różnica, nie? Zobaczcie tą grubość, a tamtą. Dobra, porównamy jak zdejmiemy. No dobra, będą pasować. Nie no, po winie zamówione. Manowskie powinno być dobrze. Dobra, dziesiątki kluczyka nie przyniosłem. Siłowniczek zabierzemy na bok. Dobra, idę po kluczyk. Dziesiątkę luzujemy. Dobra, luzujemy sobie. Zacisk, sprawdzimy, czy zacisk chodzi. Dobra, zacisk chodzi. Spoko, w porządku na prowadnicach. Yy, gumy, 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 gumy. Gumy są dobre. Ok. Możemy działać. Wyjmujemy. Później się połączymy. Pokażę wam jak klocki. Jaka różnica. Dobra. Działamy. Teraz patrzcie. Zobaczcie. Widać różnicę, nie? No. A to jest klocek, który ma przejechane te sześćset ponad tysięcy, nie? Ale auto jest z retarderem, to wiadomo, że, że tak hamulce nie dostają. No i lekko ładowane to, znaczy lekko ładowane, lekkie ładunki to wiadomo, po górach się nie jeździ, no to wytrzymały. Ale jest różnica, także zakładamy nowe, to samo. Takie tu wycięcie, tu jest to samo. Blacha, blacha, dobra, spoko. A, jeszcze przymierzymy tak.
Dobra, pasuje. Jest ok. Man osiemdziesiąt jeden, pięćset osiem, dwadzieścia, pięćdziesiąt jeden. Nie widzę. pięćdziesiąt jeden, szesnaście, pięćdziesiąt jeden, piętnaście? Chyba tak. Pewnie coś się zmieniło. Ale dobra. Raczej będą pasować. Man, man, man. Dobra. Działamy. I dobra. Klocki zamontowane. I czyścimy amelinią. Żeby się nie, żeby się nie przykleiło następne. Nie no, trzeba to wyczyścić. Widzicie, ile tego jest. Dobra. Czyszczę, zakładam kółeczko, biorę się za drugą stronę. Dobra, druga strona rozebrana. Tu już klocuszek cieńszy niż z tamtej. Także bierzemy się. Wiesz co, tu gdzieś syczy jak... O! To z siłownika leci. Dobra, siłownik do wymiany. Niestety. No i przy okazji siłownik wyjęty. Czekamy na dostawę. I zakładamy nowy. Składamy klocki. Aleluja i do przodu. Dostawa przyjechała. Zaraz montujemy i składamy. Klocuszki już założone. Także działamy dalej. Dobra, siłownik założony, klocki założone. Koło zakładamy. Kończymy. Dobra, drugiego zaraz też wymieniłem, wymieniłem, żeby było symetrycznie. Dobra, składamy. Klocki wymienione. dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu pięciu procent i działamy dalej. No i dobra, bierzemy się za przód. Zrobimy przód za jednym razem i będzie zrobione. Dobra, bierzemy się do roboty. Dobra, rozkręcamy drugą stronę. Nie popuszczałeś, nie? Dobra, to dziesiątkę. Ale już zdjąłeś gumę? Tak. A gdzie dziesiątka? Dobra, daj na dziesiątkę. Przepuścimy.
A nie masz w tej paczce?
W tej, w tym drugim kartoniku od tamtych tych. Mhm.
To są te kartoniki.
Dobra.
Cyk. Dobra, okej. Zakładamy nowe. Dobra, mamy klocki założone. Regulujemy tak. Na pewno też wszyscy wiedzą. Dokręcamy. O, i popuszczamy. Raz, dwa, trzy. I wystarczy. I zakładamy koło. No i dobra. Mamy wymienione. Przód dziewięćdziesiąt osiem, tył lewe dziewięćdziesiąt sześć, prawe dziewięćdziesiąt pięć. Ok. Po robocie. Do następnego. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Pozdrawiam. Na razicho. Ciao.